Jestem właśnie przed domem Pati. O, tutaj ona mieszka, zobaczcie, Pati jest napisane. Wpadliśmy na pomysł ze Sebkiem, żeby jakoś dostać narzędzia i zrobić tajny wieżowiec pod domem Patrycji. Ej, żeby ona się tylko niczego nie skapła.
Dokładnie tak.
Tutaj pod dołem byśmy zrobili taki wielki wieżowiec w dół. Ej, to będzie ciekawe. Ale nie mamy materiałów, nie mamy narzędzi. Zobaczcie, ekwipunek mam cały pusty, mamy problem, dlatego że nie mamy ani łopaty, ani kilofa, ani niczego. Może, ej, zaraz, coś tam widzę. Ty, tam coś jest napisane. Pomocy i wygraj? Możemy tu wygrać jakieś diamentowe rzeczy.
Wow, ale równanie jest do rozwiązania.
Wow! Ej, patrzcie na to! Jakie diamentowe rzeczy! Ej, dzięki tym rzeczom byśmy mogli się wkopać wszystko pod domem Patrycji. Ej, to jest dobry pomysł. Tylko co on będzie chciał? Pomocy 5 plus 10 równa się wygraj. Aha, chyba musimy odpowiedzieć na równanie matematyczne jakieś.
Ja nie wiem, 12?
Ja nie wiem. Ile? 12? <laughs> Sebek. <laughs> Ej, widzowie, ile to jest? 5 plus 10 to jest 12 na pewno? <laughs> No chyba nie.
No nie możemy źle odpowiedzieć, bo wtedy nam nie dadzą.
No nie możemy. Ej, jest tutaj, patrzcie, strzałki pokazują, bogaty villager tu siedzi. Ulala, dzień dobry, panie villagerze. Uuu, tu jest płatność kartą, ale my gotówki nie mamy, pieniążków też nie mam, zobaczcie, jak mam puste. Panie villagerze, czy jeśli odpowiem na dobre rozwiązanie moje odpowiedź, to czy dostanę jakieś rzeczy fajne? O, kiwał głową, że tak, dobra, to muszę odpowiedzieć na to po prostu pytanie. 5 plus 10, to jest łatwe, to ja odpowiem.
Tylko dobrze odpowiedz.
Zaraz powiem, jak widzowie klikną łapeczkę w górę. Widzowie, ja powiem, albo wy napiszcie komentarz. Kliknijcie teraz łapeczkę w górę, a powiemy temu villagerowi, zobaczymy, co dostaniemy. A widzowie, a ile to jest 10 łapeczek plus 2? Albo plus 10? 10 plus 10, 20 łapeczek, to weźcie, kliknijcie. Okej, dobra, teraz ja odpowiadam. Jest to 15! 15 na pewno. I czy zgadłem? Uwaga, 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 uwaga. Co tutaj podskakuje? Chyba że tak. Chyba tak. Jest! Daje itemy! Patrzcie, jakie kolorowe! Wow, to jest dobra odpowiedź!
Wow!
Jest, zgadłem. Ja to umiem matematykę. <laughs> Haha. Umiem i to bardzo dobrze.
Czekaj, dawaj, bo on podwójne rzuca.
Doskonale, tak, rzucił nam podwójne, mamy łopatę, mamy siekierkę i mamy kilofa, najważniejsze rzeczy do kopania. O, to nam się mega przyda, Sebek. Dzięki, panie villagerze, jestem najlepszy z matematyki.
Dziękuję bardzo.
Woo! Możemy teraz iść, chodź Sebek, poważnie ogarnia i do przodu idziemy, a tutaj co możemy tylko kopać?
Tak, tak, tylko brałem tego kilofa, którego wyrzucił, wiesz?
Czekaj, patrzymy. Wow, ej, patrzcie na to! Ja potrafię kopać kilka bloków naraz. Ej, to jest genialne. Mamy kolorową łopatę, która kopie szybciej niż normalna.
Ja! Ej, dobra, to będzie nam przyspieszało, dobra, super.
Ja też mam, bo on dał podwójne, wiesz?
Okej, dobra, to będziemy mogli pójść teraz sobie pod dom. I to będzie dobre. I możemy zacząć kopać, zrobić tajny wieżowiec. A te narzędzia nam pomogą. Też widzowie, pamiętajcie o moim sklepie, żeby wejść na mój sklep smileslow.pl. Wleciały koszulki, różne bluzy, breloki, gadżety specjalnie dla was. Do każdego zamówienia dołączam swoje zdjęcie z autografem. Już niedługo będzie nowa kolekcja. Uwaga, uwaga, już was uprzedzę. Nowa kolekcja będzie. Chyba za kilka tygodni, albo może dni. I też będą nowe zdjęcia z autografem, więc szykujcie się. Okej, zaczynamy kopać tutaj. Tutaj Sebek zaczął, więc kopmy. Lecimy, lecimy w dół. Kopiemy, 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 kopiemy. Tutaj, wow, uważajmy, żeby tylko nie paść. Uważaj na mnie, żeby mnie nie walnąć. No, a teraz musimy wykopać tutaj na dole, patrzcie, wow.
Dobra.
I kierujemy się pod dom Patrycji. Czekaj, tutaj musimy w tym kierunku iść. Musimy pod dom jej. Czyli, albo nie. Ej, mam inaczej, mam inny pomysł.
Jaki?
Zostawmy tą dziurę, weź ją zaklep, zalep ją. Czekaj, mam inny pomysł.
Dobra.
Zrobimy to tak mocniej, perfidnie, czekaj. Mam inny pomysł, nie robimy to tego tutaj obok, zrobimy to w środku. Weź to Sebek zamuruj, da, tutaj zamurujmy. Zrobimy to centralnie pod domem Patrycji, dosłownie na środku. Czekaj, patrzymy, ona tam jest, czy nie? O nie, Patrycja jest w kuchni najgorzej. Patrycja jest tam. Dobra, chodź za ścianą, za ścianą idziemy, skradamy się. Chodź Sebek, chodź Sebek, chodź Sebek, żeby nas tylko nie zauważyła.
Czekaj, bo ja jestem chyba z drugiej strony, co?
Chodź tutaj, chodź tu do środka i uważaj, bądź ostrożny. Jest tam Patrycja, która coś robi w kuchni. Dobra, a my możemy działać tu za ścianą. Tu będzie idealne miejsce, żebyśmy tu zrobili to w tym miejscu. Tylko trzeba normalnym kilofem wykopać. Czekaj, uważaj, żebyś nie rozwalił całego. Ej, daj, no weź wykop jedno tutaj pod spodem, dobrze, dobrze. Nie, uważaj, uważaj, odmuruj.
Sorry, czekaj, zamuruję to z powrotem.
Ostrożnie, albo, no, teraz, dawaj, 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 albo bliżej drabinki, tutaj, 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 pokazuję ci miejsce, tutaj, tutaj, dawaj, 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 dawaj. Tak, kop w dół, kop w dół, idź, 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 szybciej, szybciej, szybciej. Ej, daj mi, uważaj! <laughs> Ej, daj mi biały materiał, biały blok musisz dać teraz tutaj, żeby...
Czekaj, ja mam tutaj. Wrzucić ci do góry?
Patrycja dalej tam jest, Patrycja tam jest, chodź do góry, chodź do góry szybko. Patrycja tam jest, poważnie. Ona i coś robi w kuchni, nie może widzieć, że my tutaj jesteśmy, robimy. Weź, daj mi biały blok i teraz kopiemy w dół, musimy się zakryć od razu, pamiętaj, nie? No ale to mamy, no kto widzę jest, dobra.
Trzymaj.
Weźmy teraz, zamurujmy. Okej, idź w dół, idź w dół, wow, spadłem, o nie, teraz trzeba zamurować, czekaj, czekaj, tam do góry musisz podskoczyć, do góry, do góry, do góry, do góry. No szybko, no podskocz, podskocz, poważnie tam do góry.
Czekaj, o teraz.
Do góry musisz, teraz czekaj, podejdźmy szybciutko. Musimy zamurować górę, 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 czekaj, hops, nie, jeszcze troszeczkę wyżej, wyżej, żeby nie widziała, uwaga, pyk, dobra, jest. Teraz jesteśmy zamurowani. Jesteśmy centralnie pod domem Patrycji i tu możemy zrobić tajny wieżowiec, patrzcie, rozwalamy dookoła, rozwalamy!
Nawalamy, nawalamy, patrzcie, jak to się rozwala bardzo szybko łopatą. Możemy teraz rozwalić dookoła i w ten sposób zrobimy tajny wieżowiec. Musimy też z kolorowych bloków, dobra, już tutaj nie kopmy w dół.
Wow!
Ej, co tu za woda? Co tu za woda się zrobiła?
Wykopaliśmy się do jakiejś wody.
Ej, właśnie, tu jest jakaś woda, lol. Dobra, teraz kopiemy dookoła.
Może się przydać.
Okej, może się przydać. Weźmy teraz dookoła, rozwalmy ten stone i musimy dać kolorowe bloki. Pierwsza to będzie może albo fioletowy, albo pomarańczowy, Sebek, beton. I musimy zaznaczyć kondynację. Musimy też mieć takie rzędy, widzowie. To są rzędy, żebyśmy mieli jedno, drugie, trzecie. A Patrycja o tym nic nie będzie wiedziała. Zamieszkamy w wieżowcu pod domem Pati.
Dobra, mam beton pomarańczowy.
Oj, to będzie dobre. Dobra, weź teraz, róbmy teraz tak prosto. Czekaj, to musimy wykopać. Dobra, tu jeszcze wykopmy. Ale jest ciężko. Dużo kopania jest, nie? Ale mamy najlepsze kilofy, najlepsze łopaty, więc to szybko pójdzie. A jeszcze to wykopmy sobie, żeby było równo. I będzie pierwsze pomieszczenie. Zrobimy tych pomieszczeń w dół z 10. 10 pomieszczeń. To musi być sufit jeden, drugi.
Wow, ale będzie wielki wieżowiec.
Tak, to będzie wieżowiec. Robimy tajny wieżowiec pod domem, czajcie? To taki wielki. O, wieżowce są długie i chude, czyli takie prostokątne, więc musimy to zrobić prostokątne. No, a tutaj musimy jeszcze przekopać, dobra. Wszystko robimy pod domem Patrycji. Ej, chyba żebym włączył spektatora.
Ej, znalazłem jakąś skrzynkę.
Ej, albo może wpisać nielegalną komendę. Co? Co na to, Sebek? <laughs> Zrobić to?
No, wiesz.
Ej, widzowie, może bym mógł latać przez tę ziemię, zrobić to, czy nie? Jestem ciekawy, czy tak? Czy widzowie, co byście powiedzieli? Włączyć komendę i latać przez ziemię, bo wtedy będę mógł wszystko zobaczyć, coś pod ziemią. I wtedy wszystko zobaczę. Możemy tak zrobić zaraz. Sebek, buduj wieżowiec do góry też daj. Pamiętaj, że pierwsze musi być tutaj, ten kolor się pokazuje poważnie. Daj mi pomarańczowy. Daj mi pomarańczowy.
Proszę bardzo, tu wyrzucam ci.
Tu musi być u góry, spójrzcie do góry. Tutaj weźmy i musi być pierwsze pomieszczenie, a drugie będzie na drugim, czyli robimy takie piętra, piętra.
Aha, dobra.
Żeby tylko Patty nas nie usłyszała, bo tutaj też hałasować za bardzo to nie możemy, bo też hałasy panują właśnie przez kopanie dirta, kopanie tych bloków. Ale ile mamy materiałów? Jo, już wykopałem z 4 staki, nawet i więcej. No, weźmy sobie tutaj jeszcze to rozwalmy. Okej, to będziemy mieć tutaj już podłogę. Pierwsze piętro robimy i drugie będzie na dole. Dobra, ja wiesz co, włączę spektatora, uwaga, włączam, piszę komendę. Bum, włączyłem, patrzcie, jestem duchem. Ej, specjalnie to zrobiłem, teraz lecę do góry. Ona gdzieś tutaj, widzimy, patrzcie, tu jest dom Patrycji i ona znikła. Nie ma Patty! Ej, gdzie ona poszła? Ja teraz latam, widzę, mam spektatora, włączyłem taką komendę specjalną, ale jest tylko po to, żeby zobaczyć, gdzie jest Patty, ale jej tu nie ma. Musimy uważać, Sebek, musimy uważać, nie wiem, gdzie ona może być.
Dobra, po cichu ja tutaj to robię.
Zobaczcie, tu jest dom Patrycji, w tym miejscu idealnie jest dom Patrycji, a na dole, gdy zanurkuję, to jest normalnie wieżowiec, pierwszy się robi, patrzcie, jaki prostokątny, idealnie tutaj, patrzcie, wziął. Jak sobie tutaj zobaczymy, patrzcie, wziął, możemy sobie zobaczyć i na dole jest.
<laughs> Pod domem, idealnie pod domem Patrycji. To jest dosłownie bardzo blisko, tylko uważaj na górę, żeby się nie przekopać tutaj, nie? Ona o tym nic nie będzie wiedziała.
Dobra, już wyżej nie kopię.
Ej, zaraz tu stoi villager. Ty, villager nam może pomóc. Patrzcie, tu jest villager normalny. Ej, dobra.
Weź go się zapytaj.
Zapytam się go, on nam pomoże. Ty, to być dobre, czekaj. Wezmę sobie tutaj, wpiszę. Game Mode Survival. Dobra, wpisałem, jestem. Ej, ty, villagerze, podejdź do mnie, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ej, idzie, idzie villager, dobra. Ej, jest sprawa, mamy sprawę. Słuchaj, zapłacę ci później. Chcesz nam pomóc przy wieżowcu? Budujemy tajny wieżowiec. O, kiwa głową, że tak. Dobra, słuchaj, bo nam dużo trzeba pomóc, dlatego że tam jest dużo kopania pod dołem. Tylko musisz być cicho i nic nie powiedzieć, słyszysz? Musisz mieć buzię na kłódkę. Dobra, no to chodź, chodź, chodź za mną, chodź za mną, tylko powoli, ostrożnie. Skradamy się, skradamy się. Biorę villagera specjalnie, żeby nam pomógł. On też będzie nam robił, zobaczymy, czy pomoże. Dobra, idziemy powoli, idziemy powoli, skradamy się. Dobra, wchodzimy do domu Patty i to było to miejsce, czekaj, to trzeba rozwalić. To trzeba rozwalić, okej, rozwalamy, rozwalamy. O nie, żeby tak się nie rozwaliło. Villagerze, idź tam, idź tam, idź tam, villagerze. O nie, o nie, spadłem, spadłem. O nie! Czekaj, muszę się udać do góry.
Wyrzucić ci bloki?
Najgorzej. Nie, czekaj, czekaj, muszę wejść tutaj do góry. Muszę zamurować tam. O, Sebek już ma stół do konstruowania. Dobra, ej, villagerze, gdzie on jest? Chodź tu, wskakuj, rzecz, a nie stoisz w miejscu. Właź tu, rzecz, villagerze, dawaj do środka, pakuj się, żeby cię nie zobaczyła. Szybko wskakuj, wskakuj, wskakuj. Okej, wskoczył. A musimy to zamurować, żeby nas Patty nie zobaczyła. A tutaj, teraz muszę tak zrobić, okej. I teraz spadam, czekaj. Dobra, żeby tutaj nie spadł aż tak za bardzo. Dobra, już, okej. I teraz wezmę, patrzcie, jak ja to zrobiłem. I ja zamurowałem, dobra, teraz nie będzie nas widziała. Jesteśmy pod właśnie jej podłogą. Jesteśmy na środku, idealnie, dobra. Mamy stół, mamy skrzynkę, mamy elegancko. Pierwsze piętro jest zrobione. Dobra, weźmy sobie to, przekopmy. Pierwsze piętro gotowe. Jest to jako pomarańczowe piętro. Tutaj postawimy sobie jakieś, albo wiecie co, ja będę miał teraz dostęp do wszystkich itemów, tak będzie mi najlżej. Patrzcie, teraz będę miał, o, wszystko, mam teraz dostęp do każdego itema. To wiecie co? Teraz dajemy wszystko, co tutaj na pierwszym piętrze będziemy trzymali samochody. Ej, to będzie dobre. Bierzemy samochody, takie różne, że na pierwszym piętrze będzie samochód. Albo czekaj, jest car? Car wpiszę. Mamy. Okej, tu jest sprzęcior na pierwszym normalnie. <laughs> Ej, to będzie dobre. Dobra, i teraz tutaj mamy właśnie ten sprzęt, czyli będziemy trzymać pod domem Patrycji. Teraz drugie piętro. Drugie piętro jest tutaj już na różowym, na różowej podstawie. Trzecie będzie tutaj, czekaj, tu patrzcie, tutaj robi się trzecie. Wow! Tutaj będzie teraz też czwarte, patrzcie, jak to się robi. Ej, drabinki nam potrzebne, jeszcze pamiętajcie też o ścianach.
Jeszcze drabinki, czekaj, dajmy też drabinki. Okej, tutaj, żeby się podstawiło, tak, tak, dawaj Sebek.
Ja już daję.
Dobra, i musimy na każdym piętrze musimy coś mieć, coś trzymać. Każde piętro musi na przykład być od komputerów, jedno od samochodów, drugie warsztat, trzecie kino, nie? Coś takiego, czwarte samochody i tak dalej. To będzie dobre. I jeszcze też mamy to, dobra, zmieniajcie, o villager jak szybko zrobił. Dobra, już mamy piętra, teraz musimy je udekorować. Szybko robimy, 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 dopóki Patrycja się o tym nie wie, to możemy robić. No a tutaj jeszcze dajemy sobie, tutaj, dobra. I widzowie, tylko pamiętajcie, żeby nic jej nie pisać, nie? Bo to jest sekret pomiędzy nami. A tutaj jeszcze dajemy sobie, czekaj. Tu jeszcze daj drabinkę, tu jeszcze daj drabinkę, tutaj, tutaj, tutaj. Okej, tu kolejną, ale tu się robi długie. I będziemy mogli sobie schodzić. Dobra, mamy to. Naczynia tutaj daję, normalnie, żebyśmy z nich korzystali. Tutaj będzie sól jeszcze, czekaj, sól jeszcze dajemy. Tutaj blaty kolejne, kuchnię robię w kolejnym pietrze, nie? W jednym. A tutaj dajemy sobie to, czekaj, postawię. Tutaj jakiś mikserek, tutaj jakieś noże, tutaj marchewkę, czekaj, marchewkę dam, tutaj, o, tutaj marcheweczkę do przekrojenia. Co jeszcze tutaj mamy? Mikrofalówka, lodówka, o, lodóweczkę damy sobie. Lodóweczka, mikrofalóweczka, czekaj, mikrofalóweczka, elegancko tutaj postawię, teraz jest mikrofalóweczka, patrzcie. Rzeczy kuchenne dodane.
Ja dałem całą siłownię.
Tu będziemy mogli sobie jeść te. A Sebek jeszcze siłownię zrobi. Czekaj, miałem tutaj taki stół, okej, zrobię tutaj stół, żebyśmy mogli sobie jeść na tym stole. O, elegancko. Ha, tu będziemy mogli sobie jeść. Dobra, to piętro jest gotowe.
Wieżowiec pierwsza klasa.
Tu kolejne, jaki wieżowiec się robi naprawdę fajny, widzowie. To już mi się naprawdę, tu mamy bibliotekę, się podoba, wszystko jest podobne, Patrycji, tu mamy siłownię. <laughs> Kolejne piętro, a tutaj co budujemy? O, tu będzie zbrojownia.
Ej, na dole tam damy ten, do muzyki, do śpiewania, tańczenia.
Tu będzie zbrojownia. Ta, to też możemy zrobić, ale tu będzie zbrojownia. Dobra, jeszcze jakieś piętro jest wolne, tu jest sala kinowa. Dobra, teraz patrzymy, jak to wygląda z góry. Uwaga, uwaga. Zrobiliśmy wieżowiec pod domem Pati, patrzcie. Tu jest dom Patrycji, teraz wam pokazuję z góry, to jest Pati. I tutaj teraz idziemy do środka i mamy, patrzcie, jaki wieżowiec. Uwaga, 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 uwaga. Ja, ale fajny, zobaczcie na to. Ale tu jest kozacki, na dół się ciągnie, jak wysoko to on jest, tam na dół, widzicie? Aż tu to, jo, ale to fajnie wygląda to z daleka, powiem, nie? I tu możemy pod tym wieżowcem, pod domem wejść sobie na piętra, w którym wszędzie coś jest. W każdym, patrzcie, tu mamy samochody, tu sala kinowa, na dole jest kuchnia, później biblioteka, później siłownia, następnie zbrojownia, a na dole co jeszcze? O, tutaj nic nie ma. Pff. <laughs> Możemy coś zrobić, ej. Jeszcze tam na dole możemy coś zrobić. Tutaj, Sebek, dawaj na dół.
Wszystko będzie, jeszcze tutaj muszę zbroj.
Sebek, tu na dół, na dół, na dół, na dół, poważnie. I ostatnie piętro.
Dobra.
Z góry, fajnie to wygląda, patrzcie, o tak wygląda to z góry. Ha, na każdym piętrze coś mamy, o, elegancko. Ziu. Ale Patrycja może być w szoku. Tylko nic jej nie piszcie, widzowie. Patrycja o niczym nie może wiedzieć i to dosłownie. Teraz schodzimy teraz na najniższe piętro. Każde piętro jest połączone ze sobą, więc możemy schodzić, wchodzić i wychodzić. Dobra, okej, teraz jestem z powrotem. Dobra, pojawiłem się, jestem z powrotem.
Tu robimy zbrojownię, tu będziemy mieć nasze rzeczy, czyli tutaj mamy zbroję jedną, o, kolorowa tu jest, druga jest taka, trzecia, Spider-Man, wow, ej, Spider-Man? Spider-Man, jestem Spider-Manem, widzowie, ej, zobaczcie, jak fajnie to wygląda przez maskę, ty jako Spider-Man, super bohater, lol. Ej, normalnie, widzicie, mam strój Spider-Mana, nie wiedziałem, że to jest Spider-Man. I mam maskę, a tu są moje oczy. O, kto jest Spider-Manem? <laughs> To jest pytanie, dobra, to ja bym mógł udawać Spider-Mana, nie? Fajny Spider-Man, dobra, oddaję zbrójkę, oddałem. Ej, tu mamy jakiegoś misia. Co to jest, jakiś misiu? Co jest, gada, jakiś misiu jestem? Ale śmieszne, a tutaj co to jest? Ej, to jest strój Yeti. Wow, ej, patrzcie, to jest strój chyba Yeti, czy nie? Czy to jest Suli? Nie wiem, czy Yeti, Kotleti, czy co? <laughs> Ale on tak wygląda. Dobra, oddaję ten strój, dobra, bo powieszałem tutaj sobie, powiesiłem. I kolejny mamy, patrzcie, jeszcze ostatnie piętro zostało na dole. Co robimy na tym piętrze ostatnim? To jest pytanie.
Może coś takiego.
Tutaj <gasps> sala komputerowa, tak, bierzmy komputery wszystkie, żeby mieć na czym grać. Okej, bierzemy komputery, weźmy sobie jeden komputer, drugi, jeszcze możemy sobie wziąć peceta, uwaga, PC wpisałem, dobra, bierzemy sobie peceta. Postawmy tu komputery, zobaczcie, postawiłem komputery, tu jeden PC, tutaj będzie na podłodze, drugi, trzeci, będziemy sobie mogli pograć i podłączyć komputery. Dobra, wieżowiec jest ukończony, wieżowiec już jest cały zrobiony pod domem Patrycji, zobaczcie, a tak wygląda pod domem Patrycji, woohoo! Ale fajne, ej, z góry fajnie się prezentuje, zobaczcie, wieżowiec jest tam, <laughs> a tam villager, elegancko możemy sobie podlecieć z daleka i to wszystko jest centralnie pod domem Patrycji, o tutaj! <laughs> Tutaj normalnie w tym. Tylko widzowie, nic nie piszcie Patrycji, to musi być nasz sekret. Słuchajcie, to będzie nasz sekret, nic nie możecie napisać Patrycji, że tam jest wieżowiec, dobra? Robimy takie coś, że nikt nie pisze do niej nic, to jest pomiędzy nami. I możecie wbić na mój Facebook, Instagram, pamiętajcie też o sklepie smileslow.pl, tam nowe koszulki wleciały, bluzy, opaski, gadżety, sprawdzajcie i widzimy się jutro. Pamiętajcie o naszym sekrecie, nic tylko nic nie piszcie. <laughs> Nikt nic nie widział.